Myślę, że bardzo atrakcyjny mecz dla tak licznej i tak wspaniale reagującej publiczności przede wszystkim. Duża dramaturgia. Wydawało się, że po tych dwóch bramkach strzelonych będziemy kontrolować przebieg wydarzeń na boisku. Niestety bramka z rzutu karnego wprowadziła taki lekki niepokój w nasze szeregi. Śląsk uwierzył w to, że jest w stanie nas pokonać i świetnie to wykorzystał. Także naprawdę patrząc dzisiaj na grę drużyny Śląska, nie widać większej różnicy pomiędzy drużynami, z którymi się potykamy w pierwszej lidze. Także gratulacje tu dla pana trenera. Dla mnie to po raz drugi się spotkałem z sytuacją, że awansuję po rzutach karnych. Pamiętam z Amiką kiedyś z Honwedem Budapeszt, a awansowaliśmy w taki sposób. Dzisiaj po raz drugi się udało. Myślę, że mogliśmy sobie tych emocji trochę oszczędzić, ale najważniejsze to, że gramy dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Najpierw tak, jak wybieraliśmy zawodników, po prostu zapytałem, kto nie czuje się na siłach i wybrałem z tej grupy, która, że tak powiem, czuła się na siłach i to była moja decyzja, w jakiej kolejności strzelamy i kto strzela. Natomiast ostatnio nie trenowaliśmy rzutów karnych, ale zawsze w mikrocyklu tygodniowym taki element jest, że te rzuty karne trenujemy. Ale jakoś specjalnie przed tym meczem tego nie robiliśmy. No Imek bardzo nas absorbował, naszych obrońców, i Przemek Łudziński to dwójka, która myślę robiła najwięcej zamieszania, najwięcej nam krwi psuła, ale myślę, że nie byłoby tych groźnych sytuacji, gdyby nie dobra gra dwóch środkowych pomocników. Tu mam na myśli Sztylkę i Górskiego, bo mi osobiście zaimponowali w kilku momentach. Widać, że to są zawodnicy, którzy są doświadczeni, rutynowani i to było widać dzisiaj na boisku. No na pewno się odbije. No cóż, ja szczerze mówiąc był taki moment, że miałem zupełnie inne zmiany przygotowane. Myślałem, że to 2-0 będziemy kontrolować sytuację, że chciałem dać odpocząć Markowi Zieńczukowi między innymi. Natomiast straciliśmy bramkę i trzeba było, że tak powiem, obrać inną koncepcję i no na pewno to nie jest korzystne, że musieliśmy na tak grząskim boisku grać 120 minut w kontekście tego meczu niedzielnego, ale cóż, mamy 3 dni. Staramy się dobrze zregenerować i zagrać o 3 punkty w Chorzowie.